Dzień dobry, moim gościem jest profesor Mirosław Ząbek, kierownik Kliniki Neurochirurgii i Urazów Układu Nerwowego Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy na temat terapii genowych. Jakie są możliwości terapii genowych i kto może z nich skorzystać?
No to jest nieprawdopodobna historia z terapią genową, dlatego że słyszało się kiedyś, że może być taka metoda leczenia jak terapia genowa, natomiast teraz to stało się wszystko faktem. Najprościej, żebyśmy rozumieli, co to jest terapia genowa, to terapia genowa jest to przeniesienie do organizmu biorcy, w tym przypadku moim to do mózgu, obcogatunkowego białka dla uzyskania jakiegoś efektu terapeutycznego, czyli najczęściej albo dla wyhamowania jakiejś aktywności, albo do przyspieszenia tej aktywności. I zastosowanie terapii genowej w neurochirurgii czy w chorobach układu nerwowego w tej chwili okazało się, że jest ogromne, dlatego że już możemy przenieść za tę informację w postaci obcogatunkowego białka, czyli wektora wirusowego, zaraz powiem, co to jest, do mózgu człowieka, żeby uzyskać jakiś efekt. I wykonuje się to w ten sposób, że jeśli rozpoznaje się jednostkę chorobową, gdzie jest jakiś defekt genetyczny, tak jak w przypadku dzieci, które leczyliśmy, że brakuje u nich pewnego genu, który odpowiedzialny jest za coś, czyli za wykonanie pewnych czynności niezbędnych do produkcji neuroprzekaźników. Jeśli tego nie ma, to dzieci właśnie z taką chorobą, deficytem dekarboksylazy aminokwasów aromatycznych, one nie produkują w swoich mózgach ani dopaminy, ani serotoniny. Żyją dość krótko, najczęściej w drugiej dekadzie życia umierają i życie jest ich jednym wielkim nieszczęściem, zarówno ich, jak i całego otoczenia. No, trudno oceniać, czy one są szczęśliwe, czy nieszczęśliwe, bo my nawet nie wiemy, czy one są świadome. One nie spełniają poleceń, nie nawiązują kontaktu, często nie połykają same, muszą być odsysane, duszą się i mają szereg różnych innych zaburzeń. Natomiast dzisiaj w oparciu o dobrodziejstwo terapii genowej możemy przenieść kopię brakującego genu do mózgu tych dzieci po to, żeby uzyskać produkcję, której nie było, po to, żeby uzyskać produkcję dopaminy i serotoniny. I dzieje się to w ten sposób, że kopia tego genu wyprodukowana genetycznie jest łączona z nośnikiem, czyli z pozbawionym chorobotwórczości fragmentem wirusa, tak zwanym wektorem wirusowym, i za pomocą tego adenowirusa przenoszona jest do mózgu, ale oczywiście bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie w określone miejsce. W przypadku akurat tego to do pnia mózgowego. Ale żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy precyzyjni, musimy widzieć, gdzie przenosimy tą kopię tego genu za pomocą wektora wirusowego. A zatem Ten preparat podawany wzbogacony jest barwnikiem tym do rezonansu magnetycznego, żebyśmy my widzieli w rezonansie, jak to się rozprzestrzenia i gdzie to jest. A zatem ta operacja jeszcze jest tym bardziej skomplikowana, że pomijając całą tą część dotyczącą terapii genowej, to jeszcze musi być wykonana w czasie rzeczywistym silnego pola magnetycznego, czyli tak naprawdę teatrem operacyjnym jest to gantry, to obręcz rezonansu magnetycznego, czyli całą operację przeprowadza się w rezonansie w czasie rzeczywistym i obserwuje podawanie tego wektora wirusowego i rozprzestrzenianie się go. W Polsce rozpoznanych było dwoje dzieci z tą chorobą i obydwoje dzieci w tym roku było zoperowanych.
I jakie są efekty?
Te dzieci rodzą się jeszcze raz, dlatego że one zaczynają się jakby swój rozwój psychomotoryczny jeszcze raz, tak jakby urodziły się jako zdrowe czy prawie zdrowe, bo my oczywiście nie wiemy, jaka jest skala ich uszkodzeń intelektualnych, emocjonalnych. No, te dzieci nie nawiązują kontaktu, są wiązkie, mają ruchy mimowolne, nie spełniają żadnych poleceń, niekiedy nie wydają dźwięków. <clears throat> Ale te dzieci zoperowane zaczynają siadać, zaczynają trzymać głowę, zaczynają się ruszać, zaczynają przekręcać. Po raz pierwszy chłopiec powiedział, mamę zawołał po imieniu, obserwuje samochody, no tak jakbyśmy obserwowali rozwój dziecka, które się urodziło. Podobnie jest z tą Anią, którą zoperowaliśmy. Natomiast my stworzyliśmy tutaj, to była bardzo długa droga, no bo to nie zacznie się od terapii genowej. My jako pierwsi w Europie wykonaliśmy serię operacji w czasie rzeczywistym rezonansu magnetycznego, bo żeby to jaśniej było powiedziane i bardziej zrozumiałe, to współczesna neurochirurgia, jak i wiele innych dziedzin medycyny chirurgicznej opiera się o tak zwane operacje kierowane obrazem, czyli my wykonujemy rezonans, wykonujemy komputer, w dniu operacji nakładamy te obrazy na siebie, nakładamy to na czaszkę i głowę chorego, po to, żebyśmy wiedzieli, lokalizowali różnymi urządzeniami miejsce, które chcemy osiągnąć. Ale tak naprawdę to my operujemy zdjęcie człowieka z przedwczoraj, a nie tu i teraz na sali operacyjnej. W przypadku guza nie ma to takiego znaczenia, natomiast w przypadku, kiedy dokładność infuzji musi być milimetrowa, to musimy widzieć, co się dzieje. Stąd są te operacje w czasie rzeczywistym. Jako pierwsi w Europie zrobiliśmy serię takich operacji, to było ładnych parę lat temu i konsekwencją tego został stworzony ośrodek, który nazwaliśmy Interwencyjne Centrum Neuroterapii. No i zaczęły się odbywać pierwsze operacje, które możliwe są tylko dzięki współpracy z profesorem Bankiewiczem z San Francisco, która ta współpraca jest prawie 30-letnia, bo to, co my podajemy w infuzji, no to jest produkowane w Stanach Zjednoczonych.
Te operacje na tyle stały się znane i głośne, że jesteśmy na wszystkich stronach internetowych na świecie jako ośrodek, plus to, że już zaczęły przyjeżdżać do nas na operacje dzieci z zagranicy. Była dziewczynka Iraj z Hiszpanii, był chłopiec z Anglii. W zasadzie można powiedzieć, że ustawia się mikrokolejka z różnych innych krajów Europy i spoza Europy na te operacje i prawdopodobnie we wrześniu zrobimy 3 dla takich dzieci dotkniętych tą chorobą z innych państw.
A jakie są efekty operacji u dzieci, u których już zdążono je przeprowadzić?
Gazety hiszpańskie, zresztą przysyłano mi, pisały, że ta Iraj, to było imię tej dziewczynki, w Polsce urodziła się po raz drugi. Były jej zdjęcia i rzeczywiście to nie ma takich efektów spektakularnych, że ona była w wózku bez kontaktu i nagle wstała. Natomiast to widać, że to rodzi się inny człowiek, jest z nią kontakt emocjonalny, ona zaczyna wydawać dźwięki, spełniać polecenia, podnosić rączkę, bawić się zabawką, co przedtem było kompletnie niemożliwe.
Niemożliwe.
To są obserwacje kilkumiesięczne, w związku z tym też nie można za dużo spodziewać się. Natomiast no, dzisiaj takie leczenie jest aktem miłosierdzia w oparciu o zgodę Komisji Etycznej. W przypadku dzieci, dla których nie ma żadnej propozycji medycznej ich leczenia, a podstawy eksperymentalne są tak poważne i tak silne, że wyrażana jest zgoda na takie infuzje. Ale podejrzewam, że to jeszcze w tym roku to stanie się już uznaną terapią i będzie za FDA zarejestrowane jako metoda leczenia i już nie trzeba będzie występować do Komisji Etycznej o zgodę, bo to będzie metoda terapeutyczna. Tylko leczenie za pomocą terapii genowej jest niezwykle kosztowne, bo to jest, nawet nie chodzi o
Jaki jest koszt takiego leczenia?
mogę powiedzieć, że firma Novartis zarejestrowała teraz terapię genową w jednej z chorób. Koszt tego to jest 2 300 000 euro. Również w Holandii zostało w zeszłym roku zarejestrowane lekarstwo w terapii genowej do leczenia chorób trzustki. To też są skale milionowe.
No właśnie, wiemy, że na terapie genowe przeznacza się miliardy dolarów. I jak pan widzi ich przyszłość?
No wszystko kiedyś musi się urodzić i wszystko kiedyś było kosztowne, później w miarę rozprzestrzeniania się tego i w różnych być może nowych technologii produkcji tanieje. No, na początku bez współpracy ze Stanami Zjednoczonymi to się nie mogłoby odbyć, bo wektora wirusowego nie zacznie się od tak w Filadelfii produkować. W Filadelfii, jeśli by chciało się zamówić w tym centrum produkcji wektorów wirusowych, no to trzeba zamówić, zapłacić nieprawdopodobne pieniądze i odebrać to, co się zamówiło za 2-3 lata, bo to jest taki ciąg produkcji. No, to, co pani powiedziała, że miliardy dolarów to są historie zespołów w krajach, głównie w Stanach Zjednoczonych, które prowadziły mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo badań i efektem końcowym jest właśnie to. I my stworzyliśmy wspólnie z ośrodkiem amerykańskim z San Francisco, a teraz również z Ohio taką fuzję ośrodków, gdzie mamy łączność, telekonferencje, rozmowy, spotkania, odwiedzamy się, był prezes Amerykańskiego Towarzystwa Neurochirurgów u nas.
Mhm. Mhm.
No to nie są jeszcze metody, które można zaproponować tak bardzo szeroko, bo my wektor mamy, także to nie jest ograniczenie.
Mhm.
Natomiast no, pacjentów rozpoznanych w Polsce było dwoje. Na pewno ich jest więcej, tylko że postawienie diagnozy też jest trudne i myślę, że jest wiele dzieci w domach, gdzie są rozpoznane jako porażenie mózgowe dziecięce, bo to mniej więcej tak wygląda z obrazu takiego zewnętrznego ta choroba.
Mhm.
Natomiast przyszłość myślę, że jest dobra i z wielką nadzieją, bo terapia genowa to jest nie tylko odniesienie do bardzo rzadkiej jednostki chorobowej, najlepiej zdefiniowanej, określonej, jaką jest ten deficyt tej dekarboksylazy tego enzymu. Ale terapia genowa będzie adresowana do chorób o ogromnym rozprzestrzenieniu, choćby nawet jak choroba Parkinsona. I myślę, że w tym roku zaczniemy również takie leczenie. To będzie badanie kliniczne, ale po tym taki jest proces rejestracji produktu, że można było uznać, że to się sprawdza i ta metoda ma wielki sens i jej podstawy eksperymentalne są tak poważne, tak jasne i udokumentowane, że pacjenci, którzy zostali zoperowani w Stanach Zjednoczonych z chorobą Parkinsona, to cofa się choroba niekiedy do początku jej zaistnienia, o dekadę, dwie, trzy.
Mhm. Tak jak pan powiedział, terapie genowe stosujemy w leczeniu choroby Parkinsona, a także uzależnień. I jak to wygląda? Na czym to polega?
Uzależnienia są jeszcze eksperymentem tylko i to jest badania przeprowadzane na naczelnych wykazują, że rzeczywiście można uczynić eksperyment taki, że zwierzę uzależnia się od czegoś, a po tej metodzie terapii genowej przestaje mieć potrzebę picia.
Mhm. Mhm.
To jest jeszcze większa przyszłość. No szybciej będziemy mieli zastosowanie terapii genowej w chorobie Parkinsona, to już jest tuż, tuż, to już jest przez miedzę i szereg różnych chorób innych neurologicznych, choroba Huntingtona, jak choroba Alzheimera.
Mhm.
Tu jest ogromna przyszłość podawania czynników troficznych do określonych obszarów mózgu i jest ogromna, ogromna szansa, że wiele spośród tych nieleczalnych, pochłaniających ogromne nakłady finansowe z budżetów państwa chorób będzie można skutecznie leczyć.
Leczyć.
I to myślę, że to jest już za chwilę, już za drzwiami.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Moim gościem był profesor Mirosław Ząbek.
Dziękuję bardzo.